Jest nawet gorzej niż zakładał najczarniejszy scenariusz. Trump deportuje migrantów, a media progresywne tak zwane znowu szukają dziury w całym. W Polsce szaleje grypa i już wracamy do szczepień. A na koniec sklep, który pobiera opłatę za samo wejście. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam szanownych Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Oczywiście dzisiejszym tematem tytułowym będzie grypa tym razem, aczkolwiek warto przypomnieć sobie, jak sterowano strachem podczas pandemii. My dla Was to podsumowaliśmy już jakiś czas temu, żebyście zobaczyli, jak bardzo wówczas PiS stosował taktyki i zagrania niezgodne z prawem do tego, żeby kontrolować społeczeństwo. W takiej przestrodze, żebyście teraz przypadkiem nie dali się nabierać na dokładnie te same zagrania, ale zarządów Donalda Tuska. Zapraszam bardzo serdecznie. Link do tego filmu, o którym mówię, macie w opisie. Tu mały fragment. Warszawa, marzec, rok 2020. Kraków, marzec, rok 2020. Wrocław. Polska. Panie premierze Mateuszu Morawiecki, w kilka ostatnich miesięcy pan i pański rząd doprowadziliście do upadku polskiej gospodarki. Przedsiębiorcy, którzy na co dzień żyją i tak w kraju niesprzyjającym prowadzeniu małego biznesu, a którzy utrzymują pana i pańskich kolegów na stołkach, w wielu przypadkach stracili dorobek całego życia. Ci sami przedsiębiorcy, których tak ochoczo pański wymiar sprawiedliwości nazywa mafiami VAT-owskimi.
Pokazaliśmy, szanowni państwo, że poprzez naszą walkę z mafiami VAT-owskimi my wyrwaliśmy te miliardy na politykę społeczną, na obniżenie wieku emerytalnego, na wszystkie nasze obietnice wyborcze, bo jesteśmy wiarygodni. Jesteśmy wiarygodni i godni zaufania w rządzie i będziemy wiarygodni w samorządzie.
Bo przecież trzeba jakoś usprawiedliwić pobór pieniędzy na 500+. Ci sami, których marsze pańska policja traktowała w ten sposób.
No i przypominam, link w opisie do całego filmu, a tymczasem co? Lećmy z pierwszym tematem.
Europa no es un continente que envejece, sino uno en el que se viven más años. Son las palabras de la vicepresidenta de Democracia y Demografía.
Najnowsze analizy wskazują na niepokojące zjawisko demograficzne w naszym kraju, który znalazł się na końcowej pozycji wśród wszystkich państw europejskich pod względem wskaźnika przyrostu naturalnego. Statystyki pokazują, że na jedną obywatelkę Polski przypada obecnie 1,11 potomka, co stanowi wynik znacznie poniżej przewidywań specjalistów z ostatnich lat. Według informacji przekazanych przez Andrzeja Kubisiaka, pełniącego funkcję zastępcy dyrektora Polskiego Instytutu Ekonomicznego na platformie komunikacyjnej X, nasz kraj doświadczył znaczącego spadku w rankingu europejskim dotyczącym współczynnika TFR, wskaźnika określającego średnią liczbę potomstwa przypadającą na jedną kobietę. Wskaźnik ten, będący miarą statystyczną, obrazuje przeciętną liczbę potomstwa, jakie może wydać na świat kobieta w okresie swojej największej aktywności reprodukcyjnej, czyli między 15 a 49 rokiem życia. Obecna sytuacja demograficzna w Polsce charakteryzuje się najniższym współczynnikiem wśród wszystkich społeczeństw europejskich, osiągając poziom 1,11, co plasuje nas również na trzeciej pozycji od końca wśród wszystkich państw należących do Organizacji Współpracy Gospodarczej i Rozwoju.
Además, subrayó que aunque las tecnologías digitales ayudan, hay muchas tareas y acciones sociales en las que no pueden reemplazar a los seres humanos.
Jakże cudownie jest obserwować, jak zachodnie ideały życia bez zobowiązań wreszcie zakorzeniły się w naszym zacofanym, katolickim, konserwatywnym społeczeństwie. W końcu dorównujemy postępowym krajom, gdzie indywidualizm i samorealizacja skutecznie wyparły archaiczną potrzebę posiadania dzieci. Bo po co nam te krzyczące maluchy, skoro możemy mieć karierę, podróże, niekończące się możliwości rozwoju osobistego. Szczególnie zabawne jest to, jak świetnie sprawdza się ten model w krajach skandynawskich, tych bastionach socjalowego raju. Nawet przy całej tej hojnej polityce prorodzinnej ich wskaźniki dzietności spadły do poziomu 1,3 do 1,57. Widać wyraźnie, że nawet darmowa opieka nad dziećmi, długie urlopy rodzicielskie nie są w stanie powstrzymać triumfalnego pochodu indywidualizmu. A najzabawniejsze jest to, że podczas gdy my świętujemy naszą wolność od rodzicielskich obowiązków, demografia nieubłaganie zmierza w kierunku katastrofy. Już teraz mamy dramatycznie kurczącą się populację w wieku produkcyjnym, która będzie musiała utrzymać rosnącą armię emerytów. No ale hej, przynajmniej nikt nas nie zmusza do tego przestarzałego modelu rodziny 2+3.
Może więc zamiast martwić się o przyszłość, powinniśmy po prostu dalej promować ten wspaniały zachodni model życia, gdzie dzieci postrzegane są jako przeszkoda w samorealizacji. W końcu co może pójść nie tak? Najwyżej za kilkadziesiąt lat ostatni Polak zgasi światło, zamykając za sobą drzwi do pustego kraju. Ale przynajmniej umrze w pełni jako osoba zrealizowana, wolna od ciężaru tradycyjnych wartości rodzinnych. A nie, sorry, przecież wprowadzamy pakt migracyjny. To i Polki będą musiały rodzić. Czy tego chcą, czy nie.
Today, our cities are flooded with illegal aliens. Americans are being squeezed out of the labor force and their jobs are taken. By the way, you know who's taking the jobs that are created?
W ostatnim czasie administracja prezydenta Donalda Trumpa zintensyfikowała działania związane z relokacją osób nieposiadających wymaganych dokumentów pobytowych poza granice Stanów Zjednoczonych. Według Luisa Alonso Abarci, koordynatora Meksykańskiego Komitetu Obrony Praw Człowieka, sytuację tę wykorzystują grupy działające poza prawem, które czerpią znaczące korzyści finansowe z zaistniałych okoliczności. Według słów Abarci obecna sytuacja stworzyła specyficzne warunki, w których nieformalne organizacje pobierają znaczące kwoty, szczególnie od kobiet i osób niepełnoletnich, w zamian za deklarację pomocy w ponownym przekroczeniu granicy amerykańskiej. Koordynator podkreśla, że masowe relokacje przyczyniły się do rozwoju tego procederu. Władze Meksyku potwierdzają, że od 20 stycznia przyjęły 13 455 osób relokowanych ze Stanów Zjednoczonych, wśród których 2970 to osoby spoza Meksyku. Prezydentka Claudia Sheinbaum przedstawiła tym osobom dwie możliwości: pozostanie na terytorium Meksyku lub powrót do krajów pochodzenia. Sheinbaum wystosowała również apel do osób objętych relokacją, przestrzegając przed nieuczciwymi pośrednikami, którzy oferują wsparcie w nielegalnym przekroczeniu granicy w zamian za wysokie opłaty. Podkreśliła, że obecna administracja amerykańska znacząco ograniczyła możliwości ubiegania się o ochronę międzynarodową oraz prawo pobytu na terytorium Stanów Zjednoczonych.
The unions are suffering because of it. Thank you.
Ach, ta medialna histeria. Znowu mamy do czynienia z nieludzkim Trumpem, który śmie egzekwować prawo. Aż 96% doniesień medialnych o jego polityce migracyjnej jest negatywnych, co samo w sobie jest fascynującym przykładem tego, jak bardzo obiektywne są nasze współczesne media. Co ciekawe, media mają swoją ulubioną taktykę. Pokazują głównie zdjęcia dzieci w schroniskach i rodzin zatrzymanych na granicy. Ani słowa o przestępczości, ani słowa o nadużyciach systemu azylowego, o podrabianiu dokumentów. Za to mnóstwo sentymentalnych historii o niewinnych ofiarach systemu. Szczególnie ironiczne jest to, że kiedy Biden prowadził podobną politykę, media jakoś nie były tak krytyczne. Jego negatywne relacje W temacie migracji stanowiły tylko 51% materiałów, czyli mniej więcej pół na pół wypowiadało się pozytywnie i negatywnie. Podwójne standardy? Ależ skąd? Najbardziej zabawne w tym wszystkim jest to, że mimo tej zmasowanej kampanii medialnej poparcie dla Trumpa wcale nie spada. Może dlatego, że zwykli Amerykanie widzą, że przez ten medialny teatrzyk można ujrzeć prawdę. Może dlatego, że rozumieją, że państwo bez kontroli nad swoimi granicami przestaje po prostu być państwem. W końcu, kiedy wszyscy myślą tak samo, no to prawdopodobnie nikt nie myśli zbyt wiele. I chyba właśnie to jest największy problem współczesnych mediów. Ich jednomyślność w potępianiu każdej próby egzekwowania prawa. Bo przecież nie może być tak, że Trump ma w czymś rację, nie?
W obecnym sezonie grypowym mamy w tej chwili prawie 2 miliony zgłoszeń podejrzeń zachorowań na grypę, a 5 tysięcy osób trafiło z powodu grypy do szpitala.
Ministerstwo Zdrowia informuje o znaczącym wzroście przypadków sezonowych dolegliwości w kraju. Minister Izabela Leszczyna przedstawiła w radiowej Trójce aktualną sytuację, wskazując na wzrost zachorowań o kilkaset procent w porównaniu do poprzedniego okresu. Zwiększone zapotrzebowanie na środki lecznicze spowodowało czasowe trudności w ich dostępności. Według zapewnień minister Leszczyny sytuacja jest pod kontrolą. 48 tysięcy opakowań potrzebnych leków trafiło już do aptek w poprzednim tygodniu, a kolejne 180 tysięcy ma zostać dostarczone w najbliższym czasie. Hurtownie i apteki mogą już składać zamówienia na brakujące produkty. Minister zdrowia szczególnie podkreśla znaczenie szczepień przeciwko grypie. Zwraca uwagę, że szczepienie zapewnia bezpieczeństwo nie tylko w obecnym okresie wzmożonych zachorowań, ale również w kolejnym sezonie jesiennym. Wieloletnie doświadczenia z całego świata potwierdzają skuteczność tej metody zapobiegawczej. Nowe rozwiązania prawne wprowadzone przez ministerstwo ułatwiają dostęp do szczepień. Osoby dorosłe mogą zaszczepić się bezpośrednio w aptece, bez konieczności wcześniejszej wizyty w placówce POZ. Dla osób powyżej 65 lat szczepienie jest całkowicie bezpłatne, natomiast pozostali płacą połowę kwoty, czyli około 26 zł.
U dzieci najczęstszym powikłaniem grypy jest zapalenie ucha środkowego. W innych grupach wiekowych klasycznie zapalenie płuc, które może być albo wywołane przez sam wirus grypy, albo wynikać z nadkażenia bakteryjnego.
Jak w zegarku szwajcarskim co kilka lat mamy do czynienia z dramatyczną sytuacją epidemiologiczną. Minister zdrowia alarmuje o rekordowej liczbie zakażeń, a media prześcigają się w straszeniu społeczeństwa. Brzmi znajomo? Przyjrzyjmy się tym przerażającym statystykom. W sezonie 2018-19, czyli jeszcze przed pandemią C19, mieliśmy 4,5 miliona przypadków grypy i 150 zgonów. Teraz media biją na alarm z powodu 300 tysięcy. Matematyka nie kłamie, to zaledwie ułamek tego, co obserwowaliśmy w normalnych latach. Ale przecież trzeba straszyć wzrostem o kilkaset procent.
Oczywiście, że liczby rosną. Porównują je do okresu, kiedy wszyscy chodzili w maseczkach i siedzieli w domach. To tak jakby dziwić się, że po otwarciu sklepów więcej ludzi robi zakupy. Pamiętacie jeszcze te pierwsze dni pandemii? Niedowierzanie, szok. Poszukiwanie potwierdzenia informacji o zagrożeniu, a potem lockdowny, maseczki, dystans społeczny, szczepienia, zakaz wychodzenia z domu, mimo tego, że było to nielegalne. Minister apeluje znowu o to samo, tylko teraz minister od Tuska. O szczepienia. Apteki dramatycznie informują o brakach leków, szpitale ograniczają wizyty. No dzieje się dokładnie to samo, co za COVID-u, tylko oczywiście bez nowego groźnego wirusa, z grypą, którą każdy zna, więc na pewno na razie przynajmniej nie będzie czegoś takiego, ale analizują, w jaki sposób mogą zarządzać strachem. Najbardziej ironiczne jest to, że grypa zawsze była z nami i będzie. To nie jest żadna nowa, przerażająca choroba, ale najwyraźniej potrzebujemy nowego wroga publicznego numer jeden, żeby utrzymać społeczeństwo w stanie ciągłego niepokoju. A może po prostu warto spojrzeć prawdzie w oczy. Sezon grypowy, jak co roku, liczby w normie historycznej, a cała ta panika to tylko kolejny rozdział w księdze manipulacji strachem. Bo kto kontroluje strach, kontroluje ludzi. I chyba właśnie jesteśmy świadkami kolejnej próby takiej kontroli. Uważajcie na siebie. Uważajcie na to, co mówią wam w mediach. A przede wszystkim sprawdźcie nasz materiał dotyczący manipulacji przy COVID-zie. Link w opisie.
Sieć handlowa Aldi wprowadziła nowatorskie rozwiązanie w swoim sklepie w Greenwich w Londynie, gdzie klienci przed rozpoczęciem zakupów dokonują wstępnej autoryzacji płatności w wysokości 10 funtów. Kwota ta jest następnie odliczana od końcowej wartości zakupów, a w przypadku mniejszych wydatków różnica jest zwracana na konto klienta. Sklep Aldi Shop & Go funkcjonuje w innowacyjny sposób, bez tradycyjnych elementów wyposażenia handlowego. System wykorzystuje zaawansowane rozwiązania technologiczne, w tym kamery, czujniki oraz sztuczną inteligencję, które monitorują proces zakupowy. Dodatkowo zastosowano technologię biometryczną do weryfikacji wieku klientów przy zakupie wybranych produktów. Niektórzy klienci zgłaszają uwagi dotyczące funkcjonowania systemu, szczególnie w przypadkach, gdy aplikacja została uruchomiona wielokrotnie, co skutkowało zwielokrotnioną autoryzacją płatności. Okres oczekiwania na zwrot różnicy zależy od instytucji finansowej obsługującej kartę klienta. Przedstawiciel Aldi w Wielkiej Brytanii wyjaśnia, że obiekt ten jest sklepem koncepcyjnym, działającym od 2022 roku, zaprojektowanym z myślą o maksymalnym uproszczeniu procesu zakupowego. Podobne rozwiązanie funkcjonuje już w Market Express w londyńskim Excel Centre. Sieć podkreśla, że w większości przypadków zwroty realizowane są w ciągu 48 godzin, a sklep nieustannie doskonali swoje usługi w odpowiedzi na potrzeby klientów.
No i na tym ciekawym czy nieciekawym przypadku będziemy dzisiaj kończyć. Dajcie znać, czy ma to sens, czy nie, czy kupowalibyście w taki sposób, a tymczasem ja już się żegnam, trzymajcie się ciepło, no i heja.